Okej, jak nic jest gdzieś tam z lewej strony. Szykuję strzelbę. Za chwilę podejdzie. Auć! Chciał z bliska. Nie poszło mu oczywiście. No tu jest więcej broni, jakbyście chcieli więcej amunicji. A, więcej broni to tylko pistolety. A czy no, to znaczy, no chyba się one może czasami pojawiają, czasami może jednak nie, tak przypuszczam. No ale tam przed tym domem zawsze jednak jest jednak autostrzelba. No przynajmniej tak to pamiętam. Coś tu znajdę ciekawego, pilsy?
Bill's here.
I tenka słyszę, tam pewnie jest gdzieś siedzi na cmentarzu. No, Bill, weź te pilsy!
Grabbing some pills.
Dobra, Zoey, ty też możesz być. Nie ma Mołotowa, nie ma tu żadnych kanistrów z benzyną, nie widzę żadnych.
Safe spot!
Więc, no cóż. Będę musiał jednak tak powiedzieć, jak teraz jestem. O kurde, był tak blisko.
Lights on.
A, strzelacie, strzelacie, strzelacie. Nie chcę, żeby on leciał na mnie, proszę! To było dziwne, widzicie? O, ja przecież skoczyłem nad nim. Jakim cudem to mnie trafiło, nie wiem. No strzelajcie w niego wy. Hej, teraz... Co? Widzieliście to? Widzieliście to? Bill jest nietykalny, kurde. Widzieliście to? Tank uderzył Billa dwa razy, a on co? Nic. Po co ten stoi, se strzela? Bill, kuźwa, jesteś twardzielem. Jesus Christ, Bill, to było boskie. No, teraz już mamy cmentarz. No, w którym zombie też się tak nieźle kamuflują, ale oczywiście nie tak dobrze jak w lesie. I mamy kościół. I słyszymy jakieś głosy. Tak, tutaj mamy jakiegoś gościa w kościele zamkniętego w tym safe house'ie. I co do tego gościa? Ciekawostka.
Is someone there?
On ma ten sam głos, jakim dysponuje Scout w Team Fortress 2, jeżeli byście się nie zorientowali. Naprawdę, no podobieństwo jest uderzające, no aktor, no, który podkłada tym dwóm panom udzielanie głosów, no to jest ten sam pan, Scoutowi temu tutaj, co słyszymy gościa. Okej, więc pograjmy z nim może, żeby nam spuścił.
I'm the one who decides who gets through this door! What? My safe house! Come here! No! No, stay out! Slide your guns under the door! No, go away!
No to będzie więcej broni.
Better safe than sorry. Better safe than sorry. Better safe than sorry. Ding dong! Ding dong! Dinner's served! Come and get it!
No i właśnie widzimy... Ten gość jednak użył dzwonka, żeby zombie przywołać, żeby się upewnić, że jesteśmy nietykalni. Znaczy nie, że nie nietykalni, tylko po prostu odporni na, wiecie, odporni na zarazę, która spowodowała tą całą apokalipsę zombie. A tam był boomer? Nawet nie wiedziałem.
Precel, nie reklamuj się, dziękuję, reklamy są do niczego. No, okej. To było ciekawe. Ja mu tam gadam niby, że nie reklamuj się tam, coś tam, że no, reklamy są do niczego, a tu patrzę, wiesz, jak to przepraszam za spam, naprawdę. To było coś epickiego jednak. A, nie, już tutaj nie strzelę tam smokera, bo tam chyba był z lewej, tam jakoś atakował. Czy ten smoker leży? Nie, jest z tyłu. Znaczy jest daleko, więc nie ma się co przejmować. Okej, nagle dzwony ucichły. I słyszymy jakieś dzikie odgłosy tam z drugiej strony. A, musiałem go zabić, ale dobra, szybko chodźcie. Szybko, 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 szybko. Właśnie. No, okej. Widzieliście? Ten gość w kościele stał się boomerem. Zamienił się w zombiaka, w boomera. A czy on oczywiście nie zawsze się w tego boomera zamieni? Jest, tak, jest 50% szansy na to, że on się zamieni w boomera, 25% szansy na to, że się zamieni w huntera i 25% szansy na to, że się zamieni także w smokera. Też słyszałem takie mity co do tego gościa, że jest 1/100% szansy, że on się może zmienić w tanka. Takie słyszałem mity, nie wiem, czy są prawdziwe, czy nie. Mi się oczywiście nigdy nie zdarzyło. Jeżeli ktoś rzeczywiście miał takiego fata, że w trybie na przykład single player i na serwerach albo na serwerach niemodyfikowanych, że takiego tanka miał w tym miejscu, naprawdę fajnie by było takiego tanka zobaczyć właśnie w tym safe house'ie. Jak gość z niego wychodzi, bo naprawdę, to jest ciekawy mit. Jestem ciekaw, czy on jest, czy będzie on potwierdzony, czy obalony. No i mam z głowy już trzeci rozdział, teraz czwarty zaczynamy. Na takim jakby domku, gdzieś wysoko na, no,
I guess Riverside couldn't hold out.
If we get to the river, we can find a boat.
tutaj wysoko na kościele jesteśmy.
All right, then, let's go.
I to są zapiski naszego gościa, no właśnie, który siedział w kościele, cały czas właśnie powtarzał ten tekst. Better safe than sorry. Tak, on cały czas to powtarzał, no mówił i tu też widzimy, że on cały czas to pisze. Better safe than sorry. To się dosłownie tłumaczy jako lepiej dmuchać na zimne, czyli wiecie, lepiej być się po prostu aż do bólu, no, zabezpieczonym, że przeżonym, to wszystko. I szybko możemy już zejść na dół. Okej, ten rozdział czwarty też jest takim jednym z przyjemniejszych jak dla mnie, bo już jest miasto po prostu. A w mieście zabijanie zombie jednak jest stosunkowo łatwe.
Reloading!
Może znowu coś znajdę, jakąś broń miotaną, bo mi się przydało. A, coś tu będzie, nie widzę nic. Coś z drugiej strony też nie. O, tu jest tego. Skąd taki tłok się wziął w tym sklepie? Okej, tu jest więcej amunicji, znowu więcej pillsów. No jest także strzelba.
Okej, to było specjalnie jakby co, jakbyście się pytali. To było specjalnie, chciałem tego smokera zabić, więc się zbliżyłem do niego. Jakby boomer ten miał przechodzić, coś takiego tak słyszę, nie wiem. O, jest boomer, widzę, widziałem jego cień. To mi bardzo pomogło, widziałem jego cień. Bez tego cienia możliwe, żeby mnie nawet obrzygał. Pilnujcie swojej lewej strony, wy geniusze. Okej, to jest dość możliwe, że mi tank wyskoczy znikąd. Oczywiście nie wiem, czy tak się stanie do końca, ale dobra. W ogóle jakoś tak nic się nie dzieje, po prostu, wiecie, miasto, zombie, strzelanie. Dobra, jest smoker, trochę więcej już się dzieje. I oczywiście leci na mnie, bo byłem najbliżej. Znaczy nie, no to było oczywiście uzasadnione tym razem. O, tu widzę jakieś zombie, ale skąd leci horda i tam leci boomer? No, ledwo go zauważyłem jednak. Znaczy widziałem, jak on tam z dachu zeskakiwał, ale już tu był tuż przede mną, więc go zdążyłem zastrzelić, zanim mnie tam obrzygał, wiecie. Okej, tu samochody, oczywiście pamiętajcie, samochody, jeżeli tu jest tank, to on może je odepchnąć. Prosto na was, zresztą pamiętacie, co się stało w kampanii Crash Course. Tu mamy kanister z benzyną, tutaj jakoś tak pusto. A, pusto, ale z powodu Witcha, nie z powodu tanka jednak, więc dobrze wiedzieć. Tank, a czy nie tank, tylko Witch. Widzę ją, jest tam wewnątrz. Już ona się na nie patrzyła, więc się stamtąd oddalę. A, gdzie to smokery szaleją, kurde? Tam to smokery się pojawiają znikąd. No, tamtą Witch chyba pominęliśmy już. O, tu kolejny boomer. Kurde, już jest smokerów i boomerów w tej kampanii, ile ich było, naprawdę. Ja trochę przegięli z nimi. No jeszcze was może zabiję tak na pewności, żeby teren był czysty. Tu coś się stoi. Dzięki za zabezpieczenie mnie. Tym razem jednak bez ironii to było. Bez sarkazmu. Tu więcej amunicji też znowu się zawsze tutaj będzie pojawiać. Zawsze. No, to mi się bardzo przyda. Bardzo chętnie go wezmę. Bo tak mówię, wszędzie tutaj może być gdzieś tank, wiecie.
Coś tu jest, może jest jeszcze? Jejku, naprawdę nie ma co mówić. Okej. Jednak oczywiście był tank, okej, ale skąd on leci? Skąd pochodzi ten dźwięk, który on wydaje? On się już wspina. Okej, wspina się, rzucam. No, głupie krzesło! Kurde, taki kłopot mam ze skokiem nad krzesłem. I co, to by się potwierdzało nietykalność Billa, czy nie? Jednak nie, Bill jednak się przewrócił. A, jednak jeszcze stoi, bo jakoś tak cicho było przez chwilę. <laughs> On chce mnie zabić. <laughs> Nie, chce zabić Francisa, okej. Strzelamy, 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 strzelamy. Jednak wiecie co, z tym tankiem poszło gładko. Okej, to ten stół jeszcze opróżnię, jak mówię, wszystko na pewności, żeby było bezpiecznie w miarę. I przed nami będzie całkiem ciekawy Crescendo Event. Czy zmieniać broń? Trudno powiedzieć, może... Wiecie, zmienię może jednak na karabin myśliwski. Tak w razie czego. Możemy lecieć z tyłu.
Reloading.
A was jeszcze headshotuje. I okej, jak mówię, teraz będzie ciekawy Crescendo Event. Widzicie, mamy tutaj miniguna.
Big ass machine gun.
Jak widzicie. Z tego miniguna naprawdę będzie warto korzystać podczas tego Crescendo Event. Musimy jeszcze uruchomić ten wózek widłowy. On uruchomi alarm w tym samochodzie tutaj, czy tam w tamtym nawet? A, w tym jednak. Okej, teraz ja lecę na minigun. Wypilnujcie mnie z prawej, z lewej, ze wszystkich stron. Dzięki za pilsy, dzięki Francis. No, pilnujcie mojej prawej strony! Co ja mówiłem? A znowu lecę na minigun. No, ale tym razem macie mnie zabezpieczać, wy kurczę. Ludzie.
Come on, man, use your first aid kit.
A ja weź się tak nie... No przestań się tak niecierpliwić, Zoey, za chwilę się wyleczę. Jak mam się leczyć, skoro to jeszcze nie leci Honda, co? Weź pomyśl trochę logicznie, kobieto. O, chyba teraz wszystko leci z tyłu. No nie mam zbyt dobrych broni. Czy ja właśnie coś strzeliłem? Czy to Bill może był? Nie wiem. Tak, wszystko jeszcze leci z tyłu. Oczywiście też jest taka możliwość.
O, oczywiście zabicie tamtych zombie z tyłu jest łatwe. No, z tym myśliwskim karabinem. O, trzy strzały, naprawdę. I coś się leczyć, czy może wziąć apteczkę? Wezmę apteczkę może jednak. Wow, czemu Bill ma tak mało zdrowia?
Take pills here.
Może nie weźcie pilsy wszyscy? A no, tam są tylko dla dwóch pilsy. I znowu może jednak wszystko zmieni na strzelbę. Widzicie, podczas tego, jak mówię, Crescendo Event, jednak, no, minigun jest bardzo przydatny. Gdzieś atakuje Smoker, słyszałem, jak właśnie on strzela tym swoim językiem. A nie wiem skąd konkretnie. O, Francis go widzi gdzieś tam, nie wiem gdzie. Wow! Nie widziałem tego Huntera, naprawdę przyrzekam, że go nie widziałem. Po prostu chciałem tego Smokera zaskoczyć tak z tyłu niby, że ja go zabiję, kiedy Francis go widział. Po prostu się domyśliłem, gdzie ten Smoker był, więc do niego tam zaskoczyłem śmiało. Ale jak mówię, o tym Hunterze to nie widziałem. Dzięki, Zoey, za ostrzeżenie? Ale nie było ono potrzebne. Rany, znowu mam jakieś kłopoty z celnością. Zresztą w ogóle był znowu moment takiej ciszy. Okej. Jest on przerwany przez tą dwójkę. Tak. Oni chyba tego boomera nie zauważyli czy coś. Bo naprawdę, kurczę, ten boomer ich obrzyga. No poza Billem, ale wiecie. O, w mordę Hunter na Billu. I boomer leci tam z tyłu chyba gdzieś tam on się oddalał. Nie wiem, czy go widziałem dobrze, czy nie.